Przed nami gigant w dziedzinie pomp S Q trzy sto pięć, model pompy trzycalowej z króćcem pięć czwartych cala, wystarczająco dużym, aby przepuścić siedemdziesiąt pięć litrów na minutę. Uwaga, ciśnienie zaskakuje, czternaście barów, silnik jeden przecinek osiemdziesiąt pięć kilowatów. Pompa zasilana prądem jednofazowym dwieście trzydzieści woltów, ale silnik mamy tu trójfazowy z przetwornicą częstotliwości. Dlatego te silniki są tak trwałe. Grundfos szacuje ich żywotność na minimum kilkanaście lat. Świetna inwestycja na lata. Jakość klasa premium. Stal nierdzewna, osłona przewodu stal nierdzewna. Standardowo pompa sprzedawana jest z przewodem wyprowadzonym, to znaczy możemy przedłużyć na odpowiednią długość. Nasza firma zajmuje się, dajemy gwarancję na hermetyczne łączenie przewodu do zapotrzebowania klienta. Pompa przeznaczona do głębokich studni albo wszędzie tam, gdzie potrzebujemy duże ciśnienie. Przypominam, czternaście barów ciśnienia. Piękna klasa. Może być wykorzystywana do obsługi domu. Wtedy podłączamy duży zbiornik plus klasyczny wyłącznik ciśnieniowy. Budujemy wówczas zestaw hydroforowy. Jeśli nie potrzebujemy magazynowania wody, pompa może być sterowana przez serię wyłączników P M, również Grundfosa. Pięknie to wówczas działa, włącz, wyłącz. Uwaga, pompa ma wbudowany soft start, czyli powolny, spokojny rozruch, aby wyeliminować uderzenie ciśnienia. Zabezpieczamy w tym samym całą instalację przed rozszczelnieniem. A jeśli nie wiesz, jaka pompa będzie najlepsza w Twoim przypadku, serdecznie zapraszam do HYPO. Nasi konsultanci świetnie doradzą i znajdą najlepsze rozwiązanie dla Ciebie. Zapraszam do HYPO. Pruszków.